Kiedy wybrałem się nad staw, zabrałem ze sobą moją dmuchaną krowę.
Miała takie piękne skrzydła.
I chciała sobie troszkę polatać. Ale na mojej drodze stanęła pijawka. Krwiste oczy jej patrzyły się na mnie. Ja patrzyłem na nią. Ani mrugnąłem.
Pijawka tak się przyślizgnęła w moją stronę. Zobaczyłem, że patrzy na mnie jeszcze groźniej.
I wtedy nadeszły następne trzy, a potem jeszcze trzy. I tak w końcu przestałem już
Liczyć.
Ale wtedy krowa zaryczała i pękła.
Na pół.
Jak wiadomo, wszystkie dmuchane krowy pękają tylko i wyłącznie na pół. Dla jasności, pijawki mają ogromne zęby.
Które mogą przekłuć taki delikatny materiał, z którego była zrobiona krowa.
W tych pijawkach wzbudził się instynkt łowcy.
Czy? Otóż, kiedy pijawki jedzą modyfikowaną genetycznie kukurydzę, zaczynają odczuwać inne
Potrzeby. Na przykład fizjologiczne.
Jedną z takich potrzeb fizjologicznych u pijawek jest
Stepowanie.